Kostyła, dyrektor Opolskiego Centrum Ratownictwa Medycznego w Opolu.
Dzisiaj kolejne karetki przekazywane dla Ukrainy. Co to za samochody, z jakim wyposażeniem i kiedy tam docelowo trafią?
Tak jak Państwu wspomniałem wcześniej, jeżeli już przekazaliśmy 3 karetki, 3 ambulanse w pełni wyposażone do naszych zaprzyjaźnionych regionów, do Ukrainy, na samym początku konfliktu. Dzisiaj przyszła jakby kolej na kolejną transzę, to co mogliśmy wygospodarować dzięki wsparciu tak naprawdę finansowym Zarządu Województwa Opolskiego, pana marszałka, pani marszałek w porozumieniu ze starostą powiatu opolskiego, którzy nam pomagają funkcjonować na co dzień i inwestując w bieżący system ratownictwa, możemy sobie pozwolić na to, że samochody, które już zostały wyjęte z systemu, które nie funkcjonują w systemie, zamiast stać na placu, mogą zostać spokojnie przekazane do strony ukraińskiej, tam ich wzmocnić, czy w zakresie transportu, czy w zakresie systemu, czy w zakresie tak naprawdę ewakuacji medycznej. To jest jakby po ich stronie. Są one w pełni wyposażone w zestawy noszowe, nosze, krzesełka, podbieraki, w deski ortopedyczne, defibrylatory. To są wszystko urządzenia, sprzęt opatrunkowy, materiały jednorazowe, które zdjęliśmy, których już nie używamy, natomiast im jak najbardziej mogą się przydać.
Dwa samochody, trzy samochody?
To są 2 samochody, 2 ambulanse, Volkswageny Transportery, które po przeglądzie, po pełnym zatankowaniu, obsłudze technicznej są w stanie normalnie funkcjonować jeszcze jako ambulanse, czy w transporcie, czy w systemie, czy w opiece nawet POZ-owskiej.
Ile lat mają te samochody i dlaczego u nas już nie mogą jeździć?
Dlatego, że posiadamy dużo nowsze ambulanse, ambulanse o zabudowie kontenerowej, że ścigamy Zachód, że mamy już tak naprawdę Europę u nas na Opolszczyźnie, że wymieniamy na bieżąco wysłużone ambulanse w systemie ratownictwa medycznego, że auta, które mają powyżej 300-400 tysięcy przebiegu, staramy się już nie używać, ponieważ mogą być awaryjne, a nie możemy sobie pozwolić, że do pacjenta karetka nie dojedzie. I mając takie wsparcie ze strony pana marszałka, pani marszałek, możemy organizować, przesuwać te ambulanse, cały czas flotę wymieniać i w tym momencie starsze auta, technicznie sprawne, ale które są starsze, nieużywane już w systemie ani ratownictwa, ani w systemie transportowym, mogą być spokojnie przekazane naszym przyjaciołom na Ukrainie.
Kiedy i w jaki sposób one trafią teraz na Ukrainę? One będą przewiezione lawetą?
Nie, one są w pełni sprawne, one są na tym etapie całkowicie jezdne, tak jak powiedziałem, one są zatankowane do pełna, także strona ukraińska już jest po odprawie, po wszystkim, z dokumentacją całą przygotowaną do wywiezienia w każdym momencie na Ukrainę.
A czy wiadomo, gdzie konkretnie one trafią?
Tak, do naszych zaprzyjaźnionych rejonów, do naszych miast partnerskich, Iwano-Frankowsk głównie, z którymi mamy podpisane umowy porozumieniowe.
Starosta Opolski.
To się pospieszył, no.
Tak, jeszcze raz.
Henryk Lakwa, starosta opolski.
Szanowni Państwo, zapewne pamiętacie sytuację z ubiegłego roku, kiedy powiat opolski przekazał darowizną teren i obiekt pogotowia ratunkowego, a właściwie filii w Niemodlinie, i wtedy rozmawiałem z panem dyrektorem Kostyłą i z panią marszałek Zuzanną Donat-Kasiurą nad możliwością wsparcia naszych partnerów z powiatu kałuskiego w Ukrainie karetkami, które są tutaj zbędne i które będą wymienione. I dzisiaj mamy ten moment, że przyjechał starosta kałuski z dyrektorem kliniki w Kałuszu, który zabiera jedną karetkę dla swoich mieszkańców, i przyjeżdża dyrektorka Oksana Jakimiw z Wojewódzkiej Szkoły dla Dzieci Niewidzących i Niesłyszących, która bierze drugą karetkę pod potrzeby tych placówek. Chcieliśmy, żeby te placówki były po prostu nie wysyłane na front, a służyły tym mieszkańcom. Przecież ci ludzie, którzy są tam w domach, czekają, też potrzebują tej pomocy. I cieszę się, że dzisiaj właśnie jest ten moment, że jadą bezpiecznie tam.
Od jak dawna powiat opolski współpracuje z obwodem kałuskim?
Ja powiem tak, powiat opolski 20 lat w przyszłym roku będzie współpracował z terenami ukraińskimi, ale wcześniej był to powiat doliński. W ramach reformy administracyjnej 3 lata temu powiat doliński został wcielony do powiatu kałuskiego, 4 powiaty się połączyły i mieliśmy to szczęście, że ówczesny starosta doliński został również wybrany starostą kałuskim i z automatu przedłużyliśmy tą umowę i można powiedzieć, że 20 lat w przyszłym roku. Oczywiście te spotkania odbywały się dużo wcześniej, było tak zwane wąchanie najpierw, a że chemia między ludźmi była pozytywna, dlatego też cieszymy się, gdyż powiem Państwu tylko też tak na koniec, że nie jest to tylko, że my pomagamy, ale również Ukraińcy. Tu starosta kałuski w momencie, kiedy dowiedział się, że jest na terenie naszego województwa wielka powódź, zadzwonił i spytał się, czy może nam jakoś pomóc. Ja mówię, wiesz co, no nie wiem, no strażaków raczej nie będziemy potrzebować, ale może coś. I w ciągu 2 tygodni okazało się, że z gminy, z powiatu krakowskiego, z gminy Zielonki przyjechały 2 tiry właśnie w wyniku tej współpracy, którą ma powiat kałuski z gminą podkrakowską. Także w dwie strony to działa, ale mówię, wszystko zależy od ludzi. Chciałem podziękować bardzo serdecznie i zarządowi województwa opolskiego, i panu dyrektorowi Kostyle za to, że dzisiaj te karetki trafią tam, gdzie oczekują tej pomocy ludzie. Dziękuję.
Starosto.
Лавров Михайло, голова Калуської районної ради.
I co to dla Was znaczy, że te karetki trafią do Waszego regionu?
На сьогодні в час такої важкої війни в Україні підтримка медичних закладів і закладів, які займаються реабілітацією або дорослих, або дітей, є дуже-дуже важливою. Тому сьогодні ми отримуємо від воєводства Опольського і Центру рятівництва медичного польського дві швидкі Дві каретки, які є дуже важливими на сьогодні для мешканців району, і вони будуть використовуватися для медичного закладу і закладу реабілітації.
A co to dla Was znaczy, że otrzymacie te karetki tak osobiście?
Czy one się przydadzą?
На сьогодні покращення матеріальної бази медичних закладів для нас є дуже важливим, тому що в час війни є багато мешканців, які отримують стрес, є багато мешканців, які воюють на війні, отримують поранення, і наявність у медичних закладах матеріальної бази, а також медичних машин є дуже важливою для надання вчасної медичної допомоги.
Ale bardzo często tak.
Nie, to jest młoda naturalna.
Nie, no nie jest tak.
Proszę? Nie. Myślę, że przy użyciu czegokolwiek to jego zachowanie by się dużo nie zmieniło.
Już powiedział, starosta powiedział, gdzie będą te karetki wykorzystywane?
Każda karetka ma tak zwane wyliczenie dobokaretki, czyli doba pracy karetki to jest określona kwota, przykładowo 7000 zł. Razy ilość karetek, razy 365 dni w roku. I to wszystko daje nam państwo. Czy my jeździmy mniej czy więcej, to kwota pieniędzy jest taka sama. To jest finansowane z państwa.
Nazwisko.
Zuzanna Donat-Kasiura, wicemarszałkini województwa opolskiego.
I wsparcie zarządu województwa ma tutaj Opolskiego Centrum Medycznego ma bezpośrednie przełożenie też na wsparcie Ukrainy, bo dzięki temu, że tutaj jednostka się rozwija, to te samochody, które zostają, idą dalej pomagać.
Dokładnie tak, w pełni sprawne dwa ambulanse przekazujemy partnerom naszym, a właściwie partnerom Starostwa Powiatowego w Opolu, po to, aby w naszym partnerskim regionie iwano-frankowskim służyli mieszkańcom, zarówno szpitalowi miejskiemu, jak i szkole specjalnej, w której są oddziały rehabilitacyjne. Dla nas to bardzo ważne, że możemy dzielić się pomocą. Ta pomoc, jak Państwo wiecie, informujecie mieszkańców, jest ciągła. Bardzo zależy nam na tym, aby mieszkańcy naszego rejonu partnerskiego w Ukrainie czuli nasze wsparcie nie tylko duchowe, ale również materialne. Czas wojny sprawił, że bardzo wiele aktywności, które miały miejsce, nie mogą się odbywać, ale to, co możemy, robimy, współpracujemy zarówno ze strażakami, jak i z różnymi stowarzyszeniami, współpracują gminy, powiaty. My jako województwo karetki pogotowia to ta pomoc, która jest bardzo potrzebna mieszkańcom. Sami Państwo wiecie, jak bardzo ważne jest dla naszych mieszkańców szybkie docieranie w sytuacjach kryzysowych, a w czasie, gdy tam trwa wojna, jest to jeszcze bardziej potrzebne.
No, tylko myśmy no, wiesz, dyrektor natomiast myśmy już powiedzieli, najlepsze który tutaj wcześniej
Jeden egzemplarz. No właśnie, nie pomyśleliśmy troszkę.
Ale to myśmy też, my to też dopiero u nas zaczynamy wdrażać, żeby już nie.
No, nie pomyśleliśmy troszkę. Sobota.
No tak, ale nimi
Sobota albo
No tak, tak.
będziecie wracać.
Tak, no my mamy też samochody, którymi przyjechali.
No, pięknie. No, ale to podzielicie się. Dobrze.
Okej, jeden egzemplarz.
Wyposażone wszystko to.
Tam będzie dużo niespodzianek w środku.
Też.
Dobrze, dobrze.
Fajnych też. Idziemy na drugą stronę. Jest więcej.
Najfajniejsze ujęcie. Się nastali, a wszyscy, a wy macie najfajniejsze ujęcie. Bez białych kołnierzyków, bez.
Dokładnie, dokładnie tak.